Cześć wszystkim. Jak widzicie, temperatura w tej pryzmie opadła do czterdziestu pięciu stopni. W związku z czym jest to dobry czas na to, żeby ją przerzucić. Zaraz Wam pokażę temperaturę, o ile uda mi się ostrość złapać. I ja będę sobie teraz tą pryzmę przerzucać tylko raz. Potem już zostanie tak do wiosny, nie będę już tutaj nic kombinować, bo jest zimno. Ona już przez długi czas trzymała pięknie sześćdziesiąt stopni, około w okolicy sześćdziesięciu stopni, więc jest, jest już wystarczająco była nagrzana, żeby tutaj mikroorganizmy powstały te, które było, było, na których mi zależało. Poza tym, żeby też te nasiona i patogeny zostały zniwelowane. Zobaczcie, fajnie to wygląda. Ta pryzma jest taka fajnie rozdrobniona. Dlatego będzie się to wszystko dobrze przerabiać, bo nie jest to takie długie łodygi. Co prawda gdzieniegdzie znajdają, znajdują się patyki, bo na samym spodzie pryzmy były położone jako drenaż, ale ogólnie to tutaj większość rzeczy jest właśnie taka, taka właśnie dobrze, dobrze rozdrobniona, więc powinno być e, łatwiej się e, przerabiać. No to zabieram się do roboty. Zobaczcie, ile tutaj na tej pryzmie jest dżdżownic. Co prawda one wyglądają, jakby nie żyły, bo y, poza tą żadna się nie rusza, ale dzieje się tak dlatego, że jest zimno i one po prostu sobie hibernują. Zobaczcie, jak je poruszę, to widać, że one też pomalutku, jak je dotknę, to widać, że one się zaczynają ruszać. Jest ich tutaj multum. Ze względu na to, że odkryłam taką kępkę tutaj trawy, to one sobie właśnie pod nią spały. O, tu z boku też gdzieś też, też właśnie są. Także dzięki temu, że tutaj przyniosłam obornik przerobiony, no to wprowadziłam sobie też dosyć dużo dżdżownic z tego obornika. No i też te dżdżownice, które już były tutaj w ogrodzie, po prostu do tego obornika się schodzą.
Zobaczcie, doszłam do takiego momentu pryzmy, gdzie jest, gdzie są trociny. I właśnie e, najbardziej zależało mi na tym, żeby te trociny wymieszać, bo zobaczcie, część jest fajnie mokra, a część jest, tak jak tu widać, sucha. Więc chodzi o to, żeby to wszystko tak dokładnie rozmieszać przy przerzucaniu z tą pozostałą częścią pryzmy, żeby właśnie te części azotowe i węglowe dobrze się wymieszało, wtedy będzie się je jeszcze lepiej przerabiać, bo gdybym tak zostawiła, to to trociny mają taką tendencję do zbijania się i po prostu one by się mogły dużo wolniej przerabiać niż wtedy, kiedy zostaną przerzucone dobrze, będą wilgotne. Pryzma przerzucona. Jak to zwykle po przerzucaniu zwiększyła swoją objętość troszkę, ze względu na to, że jest napowietrzona, jest rozrzucona, ale za chwilę znowu osiądzie, tak jak to było w przypadku tej pryzmy w, w tej komorze. Na początku było do poziomu, do poziomu um, tych tutaj palet, ale z czasem, jak tutaj ta temperatura była wysoka, azot się przerabiał, to po prostu wszystko osiadło. Teraz na nowo jest to napowietrzone i dzięki temu będzie się lepiej przerabiać. Przerzucanie oczywiście wychłodziło pryzmę, bo jest już dwadzieścia stopni, a było czterdzieści pięć. Tak to zawsze jest przy przerzuceniu, nawet jeżeli jest upał, to ta pryzma podczas przerzucania zawsze się wychłodzi. No a wiadomo, jak w chłodne dni adekwatnie mocniej się wychłodzi, ale za parę dni znowu powinna złapać ładną temperaturę i w takiej formie ja już ją zostawię. Gdzieniegdzie widać, tak jak Wam pokazywałam, że te trociny są suche, a gdzieniegdzie już taki fajny kolor pomalutku zaczynają przybierać mm, takiej ziemi. I e, też jeżeli chodzi o łodygi, to tutaj pięknie pachnie mi lawenda. Ale sobie ją wyjmiemy. Cała pryzma ma bardzo przyjemny zapach, a lawenda jeszcze dodatkowo go tutaj um, podkręca, dodaje ładniejszego jeszcze zapachu. Jest tutaj w tej pryzmie, na spodzie tej pryzmy było bardzo dużo dżdżownic i nic, tylko teraz przykryć tą pryzmę i czekać do wiosny, co będzie się działo. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.